Mieszkańcy Torunia nie zawiedli. Do punktu zbiórki trafiały meble, tekstylia, książki, wiele sprzętu elektrycznego i elektronicznego.
Tu jest tablet.
To są takie fajne rzeczy niektóre, że po prostu szkoda. Wiem, że ktoś z tego korzysta, bo byłam w sklepie na Mickiewicza, pytałam się, część oddałam tam, część tutaj, także jeszcze część mi zostało.
Zebrane sprzęty elektryczne i elektroniczne trafią do warsztatów terapii zajęciowej. Zostaną tam naprawione lub zdemontowane w ramach zajęć terapeutycznych.
To będzie na pewno przeglądnięte, sprawdzone, jak będzie na przykład działało czy nie, to będzie też wzięte, znaczy osób, które potrzebują, rozdane lub sprzedane.
Warsztaty prowadzi Towarzystwo Przyjaciół Dzieci. Wkrótce niepełnosprawni podopieczni będą mogli utworzyć spółdzielnię socjalną.
Osoby niepełnosprawne czują się dowartościowane i są społecznie użyteczne. Po drugie, elektrośmieci nie zawalają tam śmietników, nie podlegają składowaniu w miejscach niedozwolonych, tylko w określone miejsca są dostarczane i po trzecie dają możliwość przeżycia tym ludziom.
Niepotrzebne rzeczy można również oddać do galerii Przydasie, prowadzonej przez Fundację Feniks, mieszczącą się przy ulicy Mickiewicza 134 w Toruniu.